Zmarła Magda Teresa Wójcik. Zapewne pamiętają Państwo jej przejmującą rolę w Matce Królów Janusza Zaorskiego, opowieści, która jest przenikliwą analizą systemu komunistycznego. Ten film to prawdziwa perła w aktorskim dorobku Magdy Teresy Wójcik.
Dziewczyno, co oni z tobą zrobili? Jak świat światem. Kiedy aresztowali chłopa, to baba wrzeszczała niewinny.
Napisano o niej: na scenie, w telewizji, w kinie dawała siebie samą w stopniu wyjątkowym.
Ciężkie miałeś życie.
Inni mieli ciężej.
Aż trudno uwierzyć, że z wykształcenia była inżynierem metaloznawcą. Jarosław Iwaszkiewicz zanotował: dawno nie mieliśmy do czynienia w teatrze z takim zjawiskiem. Wraz z Henrykiem Boukołowskim tworzyła Warszawski Teatr Adekwatny.
U nas to polegało na tym, że kto miał siły i pomysł, pomagał, bo trzeba było pomagać.
Tak więc nie mierzi mnie śmierci ta groźba, lecz mierziłoby mnie braterskie ciało niepogrzebane, tak. Śmierć mnie nie straszy.
W kinie debiutowała w Matce Joannie od Aniołów. Zagrała też w Człowieku z marmuru. Magda Teresa Wójcik miała siedemdziesiąt siedem lat. Edward Żentara swą przygodę z dużym ekranem rozpoczął rolami w filmach Był jazz Feliksa Falka i Karate po polsku Wojciecha Wójcika.
To ja. Życie w tym zawodzie właściwie cały czas było przypadkiem, było takim liściem na wietrze, to znaczy gdzie mnie zawiało, tam gdzie mnie los, w którą stronę popchnął, tam szedłem.
Dorobił się wyjątkowo bogatej filmografii. Reżyserzy cenili sobie jego charakterystyczny głos i wyrazisty wzrok.
Niech się pan Ja nawet nie potrafię odpowiedzieć na pytania, które sam sobie zadaję. Przestraszyłeś mnie. Przestraszyłeś mnie, kolego.
Przyjdź i spójrz, Mesjaszu, jak moi Żydzi się męczą.
Zdarzały się sceny, w których niewiele bądź wcale nie mówił. Dramaturgię budował gestem i spojrzeniem.
Myślałem o tym, że będę nauczycielem W F u, bo bardzo lubiłem sport. Byłem wysportowany, wytrenowany i chciałem y, uczyć dzieci.
Skończył łódzką filmówkę. Był zapraszany przez zagranicznych reżyserów. W filmie Istvána Szabó zagrał u boku Klausa Marii Brandauera.
Edward Żentara miał pięćdziesiąt pięć lat. Widzowie seriali Andrzeja Butruka mogli oglądać w Klanie czy w Na dobre i na złe. Ale znany był przede wszystkim z satyrycznego programu Koc.
W porządku? Chcesz podobać się kobietom, twardy dla nich bądź jak beton.
Andrzej Butruk tworzył ten satyryczny cykl telewizyjny wspólnie z Grzegorzem Wasowskim, Sławomirem Szcześniakiem i Lucyną Malec. Jako traperzy znad Wisły nagrali śpiewaną historię Polski.
Francuski Niemiec już nie są w cenie.
Pamiętam, jak byłem w Wyoming. Ach, pozdrawiam was wszystkich. Ale wybacz, stara, muszę lecieć, bo czekają na mnie w barze. <laughs>
Na deskach teatralnych Andrzej Butruk zadebiutował w muzykoterapii pod kierunkiem Andrzeja Strzeleckiego. Występował w Teatrze na Targówku i w Teatrze Studio. Zagrał w kilku filmach fabularnych. Miał zaledwie czterdzieści siedem lat. Zmarł Andrzej Piszczatowski, wybitny aktor teatralny i radiowy. Przez trzydzieści lat związany z Teatrem Powszechnym w Warszawie. Znają go Państwo choćby z seriali M jak miłość czy Na dobre i na złe. W latach stanu wojennego współtworzył tak zwany Teatr Domowy. Z grupą aktorów w prywatnych domach odgrywało się wtedy zamówione spektakle. Zdarzało się, że był w nich ubekiem. Opowiemy o pewnym zdarzeniu we Wrocławiu.
Czy mógłbym dostać celę? Chciałby pan co?
Miałem grać tego trzeciego ubeka i zagrać go nie zdążyłem. Zastąpił mnie ubek prawdziwy.
Po nalocie wszyscy zostali aresztowani. Podczas przesłuchania Andrzej Piszczatowski zjadł kalendarzyk, w którym miał wypisane adresy domów, gdzie występowali bądź mieli występować.
A Majka, nie bardzo się orientując, co ja tam wyprawiam, zaczęła do mnie szeptać takim teatralnym szeptem: nie trzeba tego jeść.
Grał u Izabeli Cywińskiej, Jana Buchwalda. Był głównym aktorem Teatru Powszechnego. Andrzej Piszczatowski miał sześćdziesiąt sześć lat.